Dzień dobry, moi drodzy. Nazywam się Mieszko Eichelberger, jestem zoopsychologiem i przychodzę do Was dzisiaj z tematem, no, w sumie najbardziej aktualnym, jaki może być, czyli tego, że mamy grudzień, już prawie połowa grudnia. No i co? Zbliża się po okresie świątecznym, zbliża się Sylwester. Zdaję oczywiście sobie sprawę z tego, że część z Was już poszła do lekarza weterynarii i na przykład otrzymała zestaw suplementów czy leków. Jak najbardziej rozumiem, że w niektórych przypadkach Waszych kotów czy psów dane leki są potrzebne, jednak zawsze warto, szczególnie poważne leki, silne leki psychotropowe, silnie oddziałujące na psychikę, powinno się konsultować także z behawiorystą, zoopsychologiem lub trenerem. Jeżeli macie zwierzę, które jest lękowe, które cierpi na różnego rodzaju bóle czy lęki separacyjne i podejrzewacie, że wasze wyjście w okresie sylwestrowym będzie dla zwierzęcia dyskomfortowe, czy macie zwierzę, które jest przeczulone na dźwięki, na różnego rodzaju rozbłyski, tak naprawdę te leki, suplementy jak najbardziej mogą być potrzebne, natomiast zawsze warto przypadek podawania suplementów, leków i tak dalej konsultować z behawiorystą, zoopsychologiem, etologiem lub z kimkolwiek, z kim współpracujecie w kwestii układania, czy pracujecie po prostu z jego zachowaniem. Ja wiem, że najprościej jest udać się do lekarza weterynarii, poprosić o leki, najlepiej o silne leki, które znieczulą zwierzę, natomiast zapewniam Was, że są inne możliwości i oczywiście leki mogą być świetnym wsparciem i świetnie współdziałać z terapią behawioralną. Natomiast naprawdę, mając 2 tygodnie jeszcze do Sylwestra, możecie coś podziałać, chociażby modyfikując środowisko wokół Waszych podopiecznych. Wszystko jest możliwe, wszystko jest w zasięgu Waszych rąk. Pamiętajcie, żeby tylko nie zostawiać zwierząt bez żadnego wsparcia, szczególnie w okresie takim delikatnym, wrażliwym. Psy często znoszą Sylwester trochę gorzej niż koty. Jeżeli macie jakieś doświadczenia związane z Sylwestrem, i te pozytywne, i negatywne, to na pewno chętnie poczytam, a także inni obserwujący chętnie poczytają Wasze historie. Dzięki wielkie za wysłuchanie i trzymam kciuki za Wasze poradzenie sobie w okresie sylwestrowym.